Dlaczego pierwsi wierzący w Jerozolimie sprzedawali swoje majątki? Czy to nakaz również dla nas dzisiaj? Masowe sprzedawanie majątku wydarzyło się w opisie biblijnym jednorazowo, zaraz po Pięćdziesiątnicy, czyli po wylaniu Ducha Świętego, gdy jednego dnia nawróciło się 3000 osób, z czego bardzo wielu tak zwanych przyjezdnych na święto, a potem nawracali się kolejni i kolejni. Powstała potrzeba zakwaterowania i wyżywienia tak wielkiej nowej grupy, która powstała z dnia na dzień. Wszyscy chcieli przebywać razem, bo życia ciała Chrystusowego musieli nauczyć się od zera. Ludzie odczuwali jedność i wspólnotę w Duchu Świętym, pamiętali nauczanie Jezusa, w którym testował On wiarę ludzi podejściem do majątku i spodziewali się szybkiego powrotu Jezusa. Ale nawet wtedy sprzedanie majątku i przekazanie go w całości wspólnocie nie było w żadnym razie obowiązkowe. Na co wskazuje dialog Piotra z Ananiaszem, który najpierw sprzedał, a potem skłamał i ukrył część majątku, choć mógł go w ogóle nie sprzedawać lub przekazać tylko część uzyskanych pieniędzy. Dalsze wydarzenia i nauczanie Biblii wskazuje, że wspólnota duchowa wierzących i nieprzywiązywanie wagi do majątku jest i ma być kontynuowane. Ale Biblia nie formułuje nigdzie nakazu rozdawania majątku, a i praktyka kolejnych pokoleń tego nie pokazuje. Dlaczego? Późniejsze objawienia Pawła ujęte w Nowym Testamencie doprecyzowują, że Jezus powróci, ale tylko po tym, gdy Antychryst zasiądzie w świątyni żydowskiej jako bóstwo i gdy poganie w pełni wejdą. W roku 70 zniknęła sama świątynia, więc nawet to nie mogło się póki co wydarzyć, a misja zdobywania świata pogan trwała. Ponadto Paweł musiał zbierać datki na zbór w Jerozolimie, którego środki po sprzedażach majątków się wyczerpały. Paweł nawoływał za to każdego do pracy i zapewnienia sobie utrzymania, sam tak zresztą również robił. Nawoływał też do dzielenia się tym, co się ma, zgodnie z prowadzeniem Ducha Świętego. Czytaj Biblię. Ona da ci jasną odpowiedź na to, jak masz podchodzić do swojego majątku.